Przed koncertem z Toruńską Orkiestrą Symfoniczną Hania Stach, ale w repertuarze Whitney Houston. Co zadecydowało właśnie o tym, że tę całą trasę koncertową poświęciła Pani tej wybitnej amerykańskiej artystce?
No, miłość do tych piosenek, do samej artystki, od której się bardzo dużo nauczyłam i od której się, mogę powiedzieć, wszystko zaczęło, jeśli chodzi o moje śpiewanie, więc taki pomysł powstał już chyba 3 lata temu teraz, żeby stworzyć taki projekt, żeby zebrać najpiękniejsze piosenki i żeby zebrać orkiestrę, w ogóle zespół, stały skład mam w tym projekcie. No i tak od 3 lat działamy, więc to się jakoś tam udało.
A był jakiś taki bezpośredni bodziec do tego, żeby właśnie w tym momencie zacząć trasę z największymi przebojami Whitney?
Ja po prostu poczułam, że to jest dobry moment w moim życiu, że chyba dam radę. Te piosenki znałam od dziecka, więc to nie był dla mnie nowy materiał. Natomiast po raz pierwszy właśnie 3 lata temu wystąpiłam publicznie z tymi piosenkami, co jest no, zawsze wyzwaniem. Za każdym razem jest to wyzwanie dla mnie tak naprawdę, bo już zagraliśmy tych koncertów bardzo dużo, ale za każdym razem jest to nowe wyzwanie i takie kolejne, za każdym razem jest to jakby nowa sytuacja, że wychodzi się na scenę, znowu się trzeba skupić i dać z siebie wszystko, po prostu wszystko.
Powiedziała Pani, że te piosenki zna praktycznie od zawsze. Kiedy był właściwie ten moment, kiedy pierwszy raz usłyszała Pani przebój Whitney? Co Pani wtedy pomyślała właśnie o tej artystce?
No, tak jak powiedziałam, ja Whitney Houston znam od dziecka. Tak naprawdę nie pamiętam pierwszej jakiejś piosenki, ale to były lata, końcówka lat 80., początki 90., czyli to były jej pierwsze dwie płyty. I Wanna Dance with Somebody, oczywiście to jest taki chyba najbardziej znany hit. Później How Will I Know, Saving All My Love for You. Oglądałam teledyski, które gdzieś tam napływały do naszego kraju, bo jeszcze wtedy nie było przecież takiego dostępu do muzyki, w ogóle do kultury, do wszystkiego, więc to były te czasy, gdzie ja na szczęście miałam taką sytuację w domu, że mój tata podróżował po całym świecie, wyjeżdżał za granicę i przywoził mi różne nagrania, różne płyty, właśnie teledyski, koncerty i na przykład przywoził mi płyty Whitney Houston i dzięki temu bardzo szybko, właściwie od razu poznawałam wszystko. Tak jak to wychodziło na świecie, pojawiała się premiera, od razu miałam to w domu i dzięki temu rozwijałam się z tą muzyką.